Cześć, jestem Waleria, witajcie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym będę robiła sobie makijaż na randkę z mężem. W trakcie makijażu pokażę Wam kilka produktów nowych dla mnie mniej więcej, które ja używam przez jakiś czas, ale na razie nie pokazywałam ich tutaj, więc powiem Wam, co ja sądzę na temat tych produktów i zapraszam Was do malowania się razem. Ja zacznę od bazy pod makijaż, to jest baza wygładzająca z marki Tatcha. I ja nałożę tą bazę w bardzo malutkiej ilości, tylko tutaj, gdzie mam troszkę rozszerzone pory. W ostatnim czasie używam, szczerze mówiąc, podkłady w pudrze. Nie wiem, podoba mi się efekt takiej bardziej matowej skóry, a to jest dziwnie, bo zawsze lubiłam taką bardziej rozświetloną. Może to dlatego, że teraz jest zima i chce mi się być bardziej zmatowioną, żeby nic się nie kleiło do sweterków, do szalików. Więc tak, dzisiaj będę używać podkład w pudrze z marki La Mer. Ja mam go w odcieniu 13 i ten podkład ma bardzo świecące się opakowanie i ten podkład nie jest już dostępny, bo przestali go produkować. A teraz, kiedy ja jestem bardzo taka jaśniutka, nie mam żadnego samoopalacza, to ten odcień bardzo mi pasuje i odkryłam, że świetnie nadaje się pod takie właśnie podkłady w pudrze. To ten pędzelek z M-Brush, to jest 02. Bardzo lubię nim właśnie nakładać takie produkty. Ale przed użyciem tego podkładu muszę nałożyć korektor pod oczy. Prawie że zapomniałam. I tutaj na te przyciemnienie na twarzy ja będę używać do twarzy korektor z Anastazji w odcieniu 7. To jest bardzo taki kryjący produkt, gęsty. Nie bardzo lubię go używać na przykład pod oczami, bo może odrobinę wysuszać. Ale tak w minimalnej ilości to mogę sobie nałożyć. Do rozjaśnienia tutaj w kącikach oka to nałożę mój ulubiony korektor z Huda Beauty.
Tutaj, gdzie mam większe przebarwienie, to ja nakładam powtórnie ten korektor bardzo malutkiej ilości, precyzyjnie i daję mu trochę wyschnąć. A na razie zaczynam z tym podkładem w pudrze i zaczynam zazwyczaj od brody. I ja sobie ten podkład wtłoczam. Ten podkład ma takie krycie między lekkim a średnim. Jest on bardzo leciutki, jego nie widać na skórze. No i po wtłoczeniu tego podkładu to skóra tak wygląda. A ja lubię też nabrać go na pędzelek i teraz porozcierać. No i tak wygląda podkład nałożony na tą strefę tutaj twarzy. Tutaj twarz bez podkładu na razie. I przy użyciu podkładu w pudrze ja muszę też pudrować sobie strefę pod oczami, bo jeżeli nie przepudruję, to trochę dziwnie wygląda, bo troszkę tak błyszczy ta skóra. Więc odrobiny nabieram pudru LYS. Od razu nie pomyślałam, ale powinnam też nałożyć korektor na powieki jako bazę pod makijaż, więc teraz to zrobię. Zrobię sobie od razu częściowo brwi. Używam paletki z Hindash. Dobra, ja lubię, żeby ten żel trochę zastygł na brwiach, więc dam mu czas. Na razie przejdziemy dalej do makijażu twarzy. Będę używać bronzer bardzo stary, ale podoba mi się ten odcień akurat teraz. To jest odcień 02 i bronzer z Dior. Tak on wygląda. Ja zauważyłam, że w tym roku mocnym trendem będzie konturowanie właśnie nosa, więc ja tak też sobie trochę więcej pozwalam na to.
Jeśli chodzi o róż, nie jestem pewna na razie, co będę miała na oczach, więc róż zostawię na później, jak i rozświetlacz. Więc teraz przejdziemy od razu do makijażu oczy. Tutaj chcę zrobić bardziej akcent na dolną powiekę. No i oczywiście górną też pomaluję, ale taki bardziej kolorystyczny akcent będzie na dolnej powiece. Więc i zaczynam też od dolnej powieki. Wezmę kredkę metaliczną z marki Nudestix. Na górnej powiece też sobie przygotuję taką kremową bazę. Wezmę Color Fix z Danessy Myricks w odcieniu Nude 8. Dobra, no baza mniej więcej gotowa. Teraz wezmę paletkę Hindasha i sobie wezmę ten cień cielisty i po prostu zabezpieczę tutaj te miejsca, gdzie nie chcę, żeby cień, który następnie będę nakładała, wychodził poza granice. Bo ja ogólnie nie lubię robić makijaż oka i później wycierać chusteczką, żeby było czysto. Ja wolę tak zabezpieczyć od razu jasnym beżowym cieniem i pracować na czysto. Po prostu szybciej tak mi idzie. Inne cienie też lepiej się rozcierają później. Dobra, teraz wezmę paletkę, której jeszcze nie było na moim kanale, w sensie makijażu z tą paletką. To jest paletka z marki Pat McGrath i to jest Mothership 6. Tak ona wygląda. Pokazywałam ją też w ulubieńcach, ale makijażu na razie nie pokazywałam. Ja dzisiaj będę używać tego odcienia, tego czerwono-bordowego też będę używać. Jako rozświetlacz chcę użyć ten jasny metaliczny cień i zobaczymy, czy będę w ogóle używać te odcienie tutaj Special Shade. Zacznę od dolnej powieki i zacznę używać ten tutaj odcień bordowo-ceglany, taki matowy, bardzo ładny odcień. Nabieram go na pędzelek.
No te cienie są napigmentowane i mogą też się osypać, więc trzeba z nimi uważać. Dalej będę używać tego odcienia takiego karmelowo-beżowego i będę nim rozcierać te granice na dole. No i ten sam odcień pójdzie na górną powiekę, właśnie tam, gdzie jest już baza z Colorfixa. No i teraz, żeby pogłębić ten makijaż, to wezmę ten najciemniejszy odcień matowy w palecie, taka ciemna czekolada. I pracuję nim bardziej przy linii rzęs. Dobra, ja poza kamerą skończyłam makijaż lewego oka i teraz otworzę go na prawym oku. Postanowiłam, że na górnej powiece w ogóle nie dam żadnego błysku, wszystko będzie w matach, więc teraz ja zrobiłam pogłębienie tym odcieniem ciemnobrązowym. Wzięłam taki mniejszy pędzelek i po prostu sobie dołożyłam go mocniej, zrobiłam taką też tym cieniem kreseczkę. Na środek powieka nałożyłam te tutaj jasny beż oraz ten biały odcień, żeby zrobić taki efekt halo eyes, ale matowymi cieniami. Górną linię rzęs przyciemniam kredką w kolorze espresso, to jest kredka z Estée Lauder. No, a na dolne powiece położyłam tutaj na środku cień ten, Special Shade, taki bardziej złoty oraz na samym środku ten srebrzysty. Nakładałam pędzelkiem suchym. Ok, no teraz zostało mi wytuszować rzęsy, przykleić sztuczne i idziemy dalej.
A propos sztucznych rzęsy, bardzo pokochałam te tutaj takie zestawy z Many Lashes. Duża pojemność, bardzo wygodna aplikacja, szybka, bo te rzęski są takie, większe niż zwykłe kępki. I dosłownie potrzebuję 5-6 kępek i to jest bardzo szybko, łatwo. Ja lubię skręt CC, taki mocniejszy, i użyłam dzisiaj akurat mieszanki tych V-Lash Intense oraz tych V-Lashes Mermaid. Szczerze mówiąc, te Mermaid są te, które mam CC skręt, za bardzo <laughs> mocno takie podwinięte, więc preferuję ogólnie te. I tak, z tej strony już mam nałożony rozświetlacz. Użyłam tego tutaj cienia metalicznego jako rozświetlacza do twarzy. On ma taki neutralny bardzo podton. Jest bardzo ładny. Nie wiem, czy wy wiecie, ale właśnie paletki z Pat McGrath są przeznaczone nie tylko do makijażu oczu, ale też do makijażu twarzy. I teraz róż. Użyję ten uniwersalny z paletki Charlotte Tilbury tutaj, żeby nie był za mocny, a żeby jednak odżywił mi ten kolor cery. A teraz przejdziemy do ust. Tutaj też nie chcę stawiać na błysk. Zrobię raczej takie satynowe usta. Wezmę kredkę Wayne Goss. To jest odcień medium. Teraz w trendzie są takie ciemniejsze kredki, takie w stylu lat 90., żeby mocno było widoczne ta kredka na ustach. Ja na odwrót chcę dzisiaj zrobić tak, żeby kredka była niewidoczna, ale jednak żeby nadawała tym ustom kształt. Tutaj wymieszam dwie pomadki. Jedna z Wayne Gossa, odcień Pecan. To jest taka brązowa, ciepły brązik, a druga pomadka to jest Fenty, a odcień nie pamiętam.
A, odcień z Color Sister. I to bardziej różowawy taki odcień. A ja zmieszam na zewnętrzną część ust, użyję tę z Wayne Gossa. Te pomadki są kremowe, mają satynowe wykończenie. Bardzo wygodne w noszeniu. I na środek ta z Fenty. No i teraz pozostali nam tylko włosy. Tutaj Wam też pokażę nowe urządzenie, które mam do stylizacji włosów i powiem Wam, co sądzę na jego temat. No i właśnie, pod choinkę dostałam nowy sprzęt do stylizacji włosów i to jest Steam Pod 4 od L'Oreal Professional. To jest prostownica, którą ja najczęściej używam do falowania włosów, bo jak wiecie, prostownica to jest świetny też sprzęt do robienia loków, a moje włosy są bardzo proste, naturalne i są takie no słabo podatne na kręcenie, więc jedyne, po czym utrzymują się u mnie loki mniej więcej, to jest prostownica. Więc tak, to jest prostownica, która niby powinna nam oszczędzać nasze włosy, ponieważ tutaj pracuje z parą, wlewamy tutaj wodę i włosy mniej się niszczą. Też tutaj jakaś nowsza technologia, ja nie chcę teraz wchodzić w szczegóły. Jeśli ten temat Was interesuje, to mogę zrobić osobny filmik i tam wszystko Wam pokażę, co idzie w zestawie z tą prostownicą, jak ja ją używam i tak dalej. Powiem tutaj, że mi się podoba ta prostownica, jest fajna. Ja ogólnie lubię kręcić loki na prostownicy, bo ja nie jestem w tym jakąś dobrą. Ja nie mam cierpliwości do układania włosów, więc potrzebuję taki sprzęt, który będzie działał szybko, skutecznie i nie niszczył moich włosy. A to akurat ta prostownica jest fajna. I teraz ułożę sobie włosy. Będę używać też taki krem od tej samej firmy, który jest przeznaczony do używania razem z tą prostownicą i wygładzający, i też chroni włosy przed wysoką temperaturą.
Ja dzisiaj nie będę robić loki po całości, raczej wyprostuję włosy i zrobię kilka loczków z przodu. O, słyszycie ten dźwięk? To właśnie ta prostownica się nagrzewa. Jak tylko ten dźwięk ustąpi, to wtedy to oznacza, że jest gotowa do działania. Ja zawsze ją ustawiam na 180 stopni. No okej, taka jest moja propozycja dzisiejsza na makijaż na randkę. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Piszcie w komentarzach na dole, co o nim sądzicie. Napiszcie również, jakie tematy najbardziej Was teraz interesują w makijażu, może trendy na ten rok, może bardziej pielęgnacja, może jakieś konkretne nowości. Będzie mi bardzo miło poczytać Wasze komentarze i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!